Konferencji prasowej po meczu Stal Stalowa Wola, Sandecja Nowy Sącz. Wynik spotkania dwa do jednego i zwycięstwo Stali Stalowa Wola. Gośćmi dzisiejszej konferencji są trener Sandecji Nowy Sącz, pan Robert Kasperczak, Kasperczyk i trener Stali Stalowa Wola, pan Ireneusz Pietrzykowski.
Kasperczyk.
Witam, trenerze. I zaczniemy od trenera drużyny gości. Panie trenerze, proszę o kilka słów na temat meczu.
Uff, jeszcze emocje buzują. Gratuluję Irkowi przede wszystkim zwycięstwa ważnego w kontekście walki o jakieś wyższe cele. Tego Ci, Irek, życzę. Znamy się z Irkiem już kilkadziesiąt lat chyba, jeżeli bym policzył dobrze. Graliśmy razem w piłkę. Patrząc na swój zespół, powiem tak, że mecz był bardzo taki kontrolowany, nie było jakiegoś zagrożenia, szczególnie w pierwszej połowie. W drugiej troszeczkę Stalowa Wola nas zepchnęła i, i opanowała środek, szukając tych podań prostopadłych lub boczne sektory i, i za linię obrony. I tutaj troszkę mieliśmy problemu. Po stracie bramki zareagowaliśmy bardzo dobrze, wyrównaliśmy i wydaje, wydawało nam się, czy tak na chłopski rozum wydawało się, że nie przegramy tego meczu. Zaczęliśmy naciskać, zaczęliśmy grać odważniej, zmiany też dały dużo takiego animuszu zawodnikom. No ale bramka, która no niestety obciąża konto zawodnika akurat, który grał naprawdę dobrze w tym meczu, mówię o naszym młodzieżowcu, spowodowała, że, że, że już było za późno. Bardzo żałuję tego meczu, ponieważ zawodnicy zostawili mnóstwo zdrowia, byli świetnie zmotywowani. Mieliśmy pomysł na Stalową Wolę dzisiaj. Troszkę brakło też szczęścia i umiejętności w niektórych momentach. A w momentach, w których mieliśmy przy stanie jeden jeden, kiedy wchodziliśmy półprzestrzeniami i bocznymi sektorami w strefę wysoką, brakowało nam ostatniego podania, dobrego ostatniego podania i finalizacji. Wydaje mi się, że ten mecz mógłby się już przechylić na naszą korzyść. Niestety stało się jak się stało dla nas, natomiast raz jeszcze, Irek, Tobie gratuluję i życzę Ci powodzenia w dalszej części rozgrywek. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Czy są jakieś pytania do pana trenera?
Maciej Dytowski, Niemiec, Podkarpacie Live. Trenerze, czy po strzeleniu bramki na jeden jeden e, szczególnie chciał Pan, aby ten mecz po prostu wygrać, stąd ta ofensywa Waszej drużyny przy tym wyniku i nie, nie interesowało Was dzisiaj podział punktów, tylko zwycięstwo, no a się skończyło porażką.
No było widać, że przede wszystkim zareagowaliśmy zmianą ustawienia, przeszliśmy na trójkę obrońców, dwójkę napastników. Nie robiliśmy po wyrównującej bramce, jak można było zauważyć, nie robiliśmy żadnych defensywnych zmian ani przetasowań, bo czuliśmy moc, czuliśmy, że możemy zdobyć tą drugą bramkę. No tak naprawdę no ktoś powie, no za punkt jest punkt, tak, ale punkt w naszej sytuacji niewiele nam daje. My wszędzie musimy grać o zwycięstwo. No czasami, czasami to kosztuje, a nigdy bym się nie spodziewał, że w takich okolicznościach stracimy bramkę na dwa jeden. Natomiast y, To, że chcieliśmy wygrać, to chyba tabela oddaje tak naprawdę, o co graliśmy. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytanie do pana trenera?
Ja jeszcze chciałem dopytać też, czy nie zbyt bojaźliwie w pierwszej połowie z kolei pana zespół nie, nie zaczął tego meczu i dopiero obudziła was tak naprawdę ta bramka dla Stali Stalowa Wola.
Bojaźliwie może nie, bardziej tak pragmatycznie graliśmy. Wrócił Dawid Szufryn, Petr Buchta do, do linii obrony. To, to takie naprawdę dwa nasze stabilizatory, ale oni też mieli przerwę, nie grali kilka tygodni. I no nie chcieliśmy też szarżować, chcieliśmy, żebyśmy spokojnie weszli w mecz, żeby sobie ten mecz poukładać. Zależało nam na tym, żeby mieć pełną kontrolę nad meczem w momentach, kiedy mieliśmy piłkę i w momentach, kiedy ją traciliśmy. Mieliśmy kilka kontrataków w pierwszej połowie, których nie potrafiliśmy zdyskontować jakąś akcją, ostatnim podaniem, strzałem, finalizacją. Tego troszeczkę brakowało. Brakowało też odwagi wejścia w pole karne, żeby jeden na jeden zrobić jakąś przewagę. Natomiast no, w drugiej połowie, mówię, no, Sandec, yy, przepraszam, Stalowa Wola zdecydowanie przyspieszyła, nabrała, nabrała gra jeszcze większego tempa i dopiero tak naprawdę po stracie bramki rzuciliśmy wszystko na jedną kartę i chcieliśmy wygrać. Natomiast żal przede wszystkim niewykorzystanych sytuacji, no i też okoliczności, w jakich straciliśmy te bramki.
Dziękuję.
Dziękuję.
Czy ktoś jeszcze ma jakieś pytanie? Jeśli nie ma pytań, to przejdziemy do trenera Stali. I panie trenerze, to samo. Bardzo proszę o kilka słów na temat meczu.
Dziękuję, Robert, za, za gratulacje. E, chyba najsłabsza nasza pierwsza połowa od, od niepamiętnych czasów tak naprawdę. E, Sandecja nas e, ograniczyła, grała bardzo dobrze e, nisko w obronie i my tak naprawdę graliśmy wtedy za wolno, zbyt schematycznie, nie potrafiliśmy wygrywać w żadnej strefie pojedynków jeden na jeden i, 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 próbować, i, i nie mogliśmy rozerwać tej e, obrony, także ta pierwsza połowa tak naprawdę do zapomnienia. W szatni no, jakby skorygowaliśmy, tak, powiedzieliśmy, że musimy grać szybciej, musimy tworzyć przewagi, ta piłka musi zdecydowanie szybciej krążyć i, i tam, gdzie znajdziemy przewagę, próbować podejmować ryzyko, bo, bo bez tego nie damy rady ten mecz wygrać. I, i tak się stało. Dobrze graliśmy do, do, do tak naprawdę do bramki, do, do bramki Sandecji tak naprawdę graliśmy dobrze, bo i pozycje, i, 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 i bramka. E, Trochę bałem się po tej bramce Sandecji, że, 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 że możemy mieć problem, żeby nawet to zremisować, bo to był taki moment, kiedy, kiedy Sandecja przycisnęła i była bliższa strzelenia bramki.
Przetrwaliśmy to i, i końcówka już, już nasza. To w szatni powiedziałem tak naprawdę wielki szacunek dla, dla całego zespołu. To jest jedenasty dzień i, i cztery mecze. E, bardzo dużą pracę wykonaliśmy w tym meczu i widać było, że już w pewnych momentach, w pewnych momentach już nas gdzieś tam brakowało. E, tym bardziej cieszy to zwycięstwo. No, na pewno ta druga mm, połowa no, przyniosła takie emocje, że, że można zapomnieć o, o pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerze. Czy ktoś ma jakieś pytanie do pana trenera?
Maciej Witowski, Podkarpacie Live. Trenerze, właśnie ta pierwsza połowa kiepska. Co pan zrobił w przerwie, że, że ten zespół poza tą jedną zmianą, że ten zespół tak naprawdę wyszedł odmieniony i tak naprawdę można powiedzieć, że dwóch zawodników rezerwowych zdobywa bramki, także można powiedzieć, że miał pan dzisiaj nosa.
No i trzeci dogrywa. No to jest tak, to jest takie fajne powiedzenie, że jak nie trafiłeś ze składem, to zmiennicy pomagają. Tak? To trudno powiedzieć, że, że, że tu nie trafiliśmy ze, ze składem, bo, bo jakby po tej słabej pierwszej połowie, to co mówiłem wcześniej, no, skorygowaliśmy, tak? Poprosiliśmy, powiedzieliśmy zawodnikom o, o większe ryzyko, o podejmowanie pojedynków jeden na jeden, o, o granie szybciej piłką, tak żeby, żeby gdzieś tam znaleźć miejsce, gdzie, gdzie Sandecja nie zdążyła się przesunąć. I to było pewnie kluczem. Na zmiennicy tak, do, dali radę i, i, i na pewno pomogli, bo, bo, bo to no, fajna sprawa, jeżeli, jeżeli mamy asystę i dwie bramki zmienników.
Jeszcze tutaj mamy pytania od, od widzów. Stal Stalowa Wola ma problemy z ostatnią tercją według tego kibica, czyli po prostu finalizacją i jaką ma pan radę i dla drużyny i jakie będą najbliższe tygodnie.
Stal Stalowa Wola ma problem z ostatnią tercją i finalizacją, jak cała polska piłka i reprezentacja, e, więc nie, nie jesteśmy tu w ogóle wyjątkiem. E, To się po prostu jest związane z umiejętnościami, tak, najnormalniej w świecie i, i niestety to, to w tej tercji jest, jest najtrudniej, tak? E, dlatego cały czas pracujemy, żeby, żeby to się udawało, tak, żebyśmy byli w stanie strzelać bramki. Są momenty, kiedy, kiedy jesteśmy bliżej tego, ale to na pewno jest problem, także kibic ma całkowitą rację.
Trenerze, przed sezonem celem drużyny był, było utrzymanie, które tak naprawdę w zasadzie dzisiejszym meczem może, można ogłosić, że sobie w zasadzie zapewniacie. Natomiast nie, mniejsz, nie zmniejsza się pana konflikt z kibicami. Dzisiaj po raz kolejny jakiś w stronę pana, tym, tym razem zawisł baner. I jak pan to ocenia i czy to w jakiś sposób oddziałuje na drużynę?
No, pamiętajmy, że kiedyś słynne czterdzieści sześć punktów nie dało utrzymania właśnie Stali Stalowa Wola, tak? Także my tych czterdziestu sześciu punktów jeszcze nie zdobyliśmy, e, więc na razie e, cały czas chcemy wygrać każdy następny mecz.
Natomiast jeśli chodzi o, o drugą część pytania, no to jakby, no, powiem tak, doceniam smak tego transparentu, bo taki był naprawdę celny. Rzeczywiście mam taką nie, nie, niesławną historię w swoim życiu i, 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 i no to cóż, no, mamy jakiś taki problem ze sobą, ale jakby najważniejsza rzecz to, żeby Stal Stalowa Wola wygrywała i to, to jest kluczem do, do wszystkiego.
No właśnie, czy to nie oddziałuje też na, na piłkarzy ten konflikt, czy oni są poza tym zupełnie?
Nie, zupełnie. No nie ma tutaj najmniejszego problemu, to, to, to wychodzimy, robimy swoje i widzi pan, jak reagują trybuny, tak? Trybuny są cały czas z drużyną, cały czas jest doping, to, to wszystko jest naprawdę, no dzisiaj było naprawdę czuć, że ten stadion znowu niesie. Zresztą on niesie na każdym meczu, tak? Także tutaj to, tu nie ma żadnego problemu w tym, w tym temacie.
Jeszcze chciałem zapytać o ten okres ostatni, jedenaście dni, pięć punktów. Jak pan to oceni, ten właśnie jedenastodniowy maraton, można powiedzieć, bo cztery mecze w jedenaście dni to graliście niczym w Premier League.
No, ch- chcieliśmy więcej, tak? Bo, bo szczególnie żal Kalisza, yy, pewnie trochę Puław. Choć dzisiaj chyba cztery zero grały yy, Elbląg, czyli chyba nie są aż takie słabe. Yy, więc yy, tam, tam trochę było za, za słabo. Żal Hutnika, bo, bo tam byli, graliśmy lepszy mecz. Yy, ale no to jest piłka nożna jeszcze, powtórzę po raz enty, druga liga, czyli druga liga takich samych drużyn. I na pewno nie jesteśmy zadowoleni z tych, tych, tej zdobyczy punktowej, natomiast no, coś, co gdzieś zabrało, pewnie za chwilę odda i to tak to w piłce jest.
Jeszcze pytanie od, od widza, czy, czy pan czuje zadowolenie ze swojej pracy i czy widzi pan siebie i drużynę w pierwszej lidze? To już kibic wybiega dość mocno do przodu.
Czuję zadowolenie ze swojej pracy, z pracy sztabu, z pracy zawodników, to chyba widać, tak, że jak, jak to wszystko wygląda, natomiast jeśli chodzi o, o, o pierwszą ligę, to jeszcze raz wrócę do czterdziestu sześciu punktów. Zrobimy czterdzieści sześć punktów, będziemy patrzeć co dalej.
Ja dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania jeszcze do pana trenera? Jeśli nie ma pytań, to dziękuję Państwu za przyjście i trenerowi za konferencję.